A, panczo w chuj.
Halo.
Halo?
No Ema.
To się nagrywa?
Nie.
No.
Nie.
Nie.
To co, nie będę sławny?
Nagrywam ja.
Nie będziesz. A to będziesz.
8 No.
No. Będę?
Tak.
Tak.
A wiesz, co ci chciałem powiedzieć?
Tak pewnie, że mam W.
Jebać Terespol, wykopie subcio, chuj mi w dupę.
Nie, kurwa, Terespol rządzi i cię w dupę ruchają razem z wykopem.
Propsy.
Halo.
Terespol rządzi, na zawsze.
No, Terespol rządzi. No zawsze.
Jaka wymiana zdań. Terespol rządzi, Terespol to lamusy. Terespol rządzi.
Halu.
Halo?
Siema.
Siema.
Siema?
Terespol rządzi na zawsze.
<laughs>
Andy, kto to? Kto to jest? Mix?
No. No.
Ej. Jest taka sprawa.
No.
Pozdrów koleżanki z komisariatu.
Kogo?
No Terespol... <laughs> Terespol rządzi.
Beka, co?
Co?
Terespol rządzi.
A kto mówi?
Co robisz?
Insomnia.
Co?
Remix.
Co robisz?
Remix.
Kto mówi?
Ja.
Żary.
Kto?
Żary.
Jaki żary?
Wilku.
Z gru?
No.
No.
To bez krzywdy.
Czemu?
Nie wiem, no kto mówi, mów.
Popek.
Dobra, szybko mów.
Popek.
Jesteś gotowy na ustawkę?
Popek.
Słyszałem, że zgwałciłeś małą dziewczynkę.
Biorę. Nim jeszcze dzwonią.
Halo.
Halo?
Terespol rządzi, jebać remix.
Andy, daj numer. Daj nowy numer. Halo.
Halo?
No Ema.
No, to wiesz, że Terespol rządzi. Halo? No, to wiesz, że Terespol rządzi. No to nic nie mówisz. No i powiem ci prawdę. Wiesz, że Magik był z Terespola? No i powiem ci prawdę. Wiesz, że Magik był z Terespola?
I nie ciesz ryja pedale, bo to prawda.
Halo.
A wiesz, że wtedy był z Terespola?
Był. Co?
Siema.
Siema.
Tu Piotrek Łuszcz z tej strony.
Ema.
Pozdrawiam Terespol.
SPZPTR i Klas, chuj w dupę.
Halo.
Halo.
Teraz się pałę.
Halo.
Cześć.
Cześć.
Mam pytanie.
No.
Czy przypadkiem Emil H. nie jest z Terespola?
Jest.
Jest?
Tak.
Mam nadzieję.
No.
Jebać wykop. Ema.
Adamski na prezydenta. Terespol rządzi.
Siema, Stachu, kierunek, kaj ty jesteś? Byk się sam nie wydoi. Raz, dwa, piorunem do chacie. Gnoju jebany ty psie.
Ej ziomy, za ile kończymy?
Nie wiem, jeszcze poczekaj.
Stachu.
No.
No kaj ty jesteś, no?
Terespol to cioty.
No pierunem do stodoły, raz, dwa.
Terespol cioty.
No już ktoś sobie Iwonę włączył, słyszę to.
Terespol cioty.
Ohoho.
Terespol cioty.
Ty kurwo niebieska.
Terespol cioty.
Ej.
No.
Siema, tata ziom.
Halo.
Halo?
Halo.
Ty siema, chcę wygrać płytę, dajcie jakieś pytanie.
Z którego piętra spadł magik? Wyskoczył oczywiście, nie wyskoczył.
Magik spadł z ósmego piętra w Terespolu.
<laughs> Wygrałeś.
No ja myślę, że ze trzy płytki co najmniej.
Yeah!
Podaj swój adres.
Siema tedy ziom, ale słuchaj.
No.
Mieszkam w Terespolu, tak się składa.
Ty płacisz za przesyłkę.
Ja?
Dobra, dobra.
No tak. Ja tu się...
Pisz adres.
No, mów.
Piotruś.
No.
Ulica Skoczków, Terespol.
<laughs>
O kurwa!
Dobra. To płyta dojdzie. Wkrótce. Ema.
Czekam z utęsknieniem.
Halo.
Halo, no siema, ja znam odpowiedź.
Hmm?
No.
Magik spadł z piwnicy.
O! O kurwa.
Dobrze?
Tak. Podaj adres.
Dobra, no to będzie... <laughs> Terespol takie iglo. Cztery domki na krzyż, tam masz iglo. No to tam kurwa myśli, nara.
Halo.
No.
Halo.
Ema.
Halo.
Mieszkańcy Terespolu, gówno wam na imię. Pozdrawiam cmentarz żydowski w Terespolu.
Ej, chcesz wygrać? Halo.
Halo.
Halo?
Chciałem odpowiedzieć na jakieś pytanie. Jest jakieś?
Tak.
Jest pytanie.
Jakie?
O czym jest freestyle Eldoki? Słynny freestyle słynnego, zajebistego rapera Eldo.
O tym, że ma katar.
Co?
Że ma katar i se pociąga nosem.
No ja myślę, że dalej.
Za niski.
Halo. Halo.
Siema.
Ema.
No.
Ja znam pytanie na kurwa o czym nawija Eldo.
No.
No dawaj.
Eldo nawija o Terespolu.
<laughs>
<laughs> Brawo, brawo.
Eldo na wolno, wiecza, elo.
Halo.
Dawajcie hymn Terespola, dzwońcie i śpiewajcie.
Wiecie, że w Terespolu jest cmentarz żydowski?
Ja to byłem w NKWD. Terespol.
Halo.
Siema.
No.
Kurwa, chciałbym zaśpiewać hymn Terespola.
No dawaj.
Zdejmuję kominiarę, kurwa, idę na akcję. Flaszka G, kurwa, jest Terespola. I to chuj nara.
Wygrałeś płytę.
No, dzwońcie.
Oho. Halo.
Halo.
No siema, ja wiem, kto zaśpiewa ten hymn. Ten
No, dawaj.
No.
kurwa, Justin Bieber ponoć.
No.
No.
Jo?
Piotr Łuszcz. Bre. Bre.
Pło, pło.
Bre.
Cała gmina Terespol teraz przed komputerami.
Halo.
Halo.
Terespol rządzi, jeśli masz trądzik.
Ej.
Próbuję się dodzwonić.
No witam, słyszałem, że obrabiałeś pałę dla Wasiaka.